A jest ta mucha, Michał, lata tutaj. Lata. Śmiejemy się z nich, a one tutaj dobrze wiedzą, na co się czają. Kropka, jak będziesz tak tym ogonem machać, to wiesz, w życiu nic nie złapiesz. No tak, Fledziaszku, tak, ty też nie machaj tak za bardzo znowu. Nie możesz sięgnąć, bidusia moja, bidusia malutko. O, przepraszam. Przepraszam, że rozpraszam takich łowców profesjonalnych. Nie wiem, jak można się w tą żarówkę wpatrywać. Milena. Przecież oślepniesz. A, chyba już wymiękają. A mucha? Jest.